Cześć, witam. Ja nazywam się Adam Grabowski, pewnie już mnie znasz. Chciałbym dzisiaj Ci przedstawić moje spojrzenie na firmę IM Master Academy, na to, w jaki sposób ja tutaj generuję zyski, w jaki sposób ja działam z moim zespołem i jakich narzędzi my używamy. Pokażę Ci oczywiście zarys całej firmy, kto stoi za tą firmą, skąd to wszystko się wzięło, jednak chciałbym skupić się na tym, abyś Ty mógł poznać i mógł zobaczyć, bądź mogła zobaczyć, dlaczego my osoby będące w firmie IM Master Academy, jesteśmy w stanie generować nasze zyski, nawet dużo większe zyski niż dzisiaj pewne automaty, pewne firmy, które działają na rynku i to w długotrwałym okresie, dzięki temu właśnie, że wykorzystujemy doświadczenia osób, które robią to już od 8, od 10 lat i żyją tym całym swoim sercem, tak? Żyją tym swoim serduchem, więc ja, jak dobrze wiesz, przez rok czasu współpracy z firmą IM Master Academy stałem się dosyć profitowym traderem dzięki używaniu narzędzi, dzięki używaniu jednej ze strategii, której nauczyłem się w firmie. No i oczywiście zbudowałem swój zespół, dlatego też tą prezentację tutaj Tobie pokazuję, abyś Ty zobaczył, że można w dwojaki sposób wykorzystać firmę. Ja na tą chwilę jestem Platinum 2000, czyli mam ponad 75 osób w moim zespole, już to jest prawie 100 osób teraz i firma wynagradza mnie tutaj takim dodatkowym przychodem, dochodem pasywnym w wysokości $500 tygodniowo, więc jest to sporo pieniędzy, dlatego kolejne miesiące dla mnie będą naprawdę niesamowite, ale dzisiaj nie o mnie, dzisiaj o tym, co może dać Tobie firma. Więc nie będziemy przedłużać, zapraszam Cię na ekran mojego komputera. Ok, zacznijmy od tego, kto jest założycielem firmy i kto stoi za firmą IM Master Academy. Więc jak dobrze wiecie, jest to Christopher Terry, jest to człowiek, który ma duże doświadczenie, jeśli chodzi o rynek forex. Jest to osoba, która ma ponad 25-letnie doświadczenie, jeśli chodzi o zarabianie na rynku finansowym. Zmianą nazwy na IM Master Academy nazywała się firmą IML. I IML rozpoczął swoją działalność w 2013 roku. Chris Terry podzielił się swoim doświadczeniem ze gronem najbliższych swoich znajomych i tak to wszystko się rozrasta, że do tej chwili jest ponad 100 tysięcy użytkowników na całym świecie, więc jest to naprawdę niesamowicie duża firma i moim zdaniem coś, czego dzisiaj na świecie nie ma, dlatego warto uczyć się od takich osób, tak, od osób z takim mega doświadczeniem. No i teraz przejdźmy do tego. Ok, należy zacząć od tego, skąd Ty jako osoba w ogóle niedoświadczona, osoba z żadną wiedzą odnośnie rynku forex, możesz czerpać wiedzę. Nie polecam materiałów na YouTubie, chociaż część z nich jest dobra, część z nich jest zła. Dołączając do firmy IM Master Academy dostajesz dostęp do takiej akademii, gdzie wiele materiałów masz już nagranych, masz zrobioną taką podstawową wiedzę analizy technicznej, podstawową wiedzę, jeśli chodzi o układy harmoniczne, o formacje różnego rodzaju na rynku, ale także masz taką podstawowy dział Basic.
I tutaj masz nagrane materiały o tym, czym jest cały forex, czym jest ta cała historia. Wszystko tak naprawdę od podstaw tutaj masz zebrane i możesz z tego skorzystać. Czym jest kupno, czym jest sprzedaż. Wystarczy, że sobie zmieniasz na język polski, przygotowujesz sobie kilka minut na to, żeby zobaczyć ten materiał i dokładnie z napisami w języku polskim masz omówione, gdzie kupujesz, gdzie sprzedajesz i jak to wygląda w ogóle, skąd, jak masz sobie z tego korzystać, skąd masz brać te zlecenia. Więc myślę, że jest to gratka dla osób, które nie wiedzą, skąd to się bierze, nie rozumieją tych wykresów, a mogą z tego naprawdę bardzo dużo wyciągnąć, bardzo dużo się nauczyć, tak? Ok, kolejnym aspektem jest to, że jeżeli już przejdziesz akademię, wchodzisz sobie na Go Live i tutaj masz dostęp do niesamowitego narzędzia, moim zdaniem najbardziej wartościowego narzędzia, jakie jest w firmie, tak? Jest to trading na żywo z edukatorami ze Stanów Zjednoczonych, w sumie z całego świata. Zobacz, jest ponad 12 języków na tą chwilę dostępnych i tu mamy języki i tak samo edukatorów właśnie w każdym z tych krajów. Mamy dostęp do tego 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Oczywiście rynek forex działa tylko od niedzieli do piątku, jednak jesteś w stanie sobie spokojnie tutaj odtwarzać takie sesje, bo wszystkie z tych sesji są nagrywane, tak? Teraz możesz oglądać sobie sesję w języku polskim. Masz polskich edukatorów, jeśli chcesz, nie ma problemu. Każdy z tych edukatorów charakteryzuje się innym sposobem tradingu, inaczej wyszukuje zleceń i inaczej zarabia, tak? Dodatkowo, jeżeli jesteś fanem jakiegoś narzędzia, to każdy z narzędzi ma swojego opiekuna. Ja na przykład bardzo lubię na aplikację Steady, bo wiąże się to z tą strategią, którą ja rozgrywam. Wchodzę sobie na przykład na sesję Johna Dolery, żeby się uczyć od niego. John Dolery jest ośmioletnim traderem, ma 8 lat doświadczenia, tak, może tu ma ponad 8 lat doświadczenia na rynku forex, więc jest się od kogo uczyć i był zawodowym piłkarzem, zrezygnował z tego. Możesz sobie taką sesję odtworzyć. Tu na dole masz pasek, ile ta sesja trwała, pytania są na czacie, są pokazane przykładowe setupy, jak możesz sobie tutaj na nich zarabiać i wystarczy, że po prostu podążasz wtedy razem z nim na sesjach 2 razy w tygodniu, uczysz się, w jaki sposób on widzi ten rynek, w jaki sposób on respektuje to, co się dzieje, no i wykorzystuje to swoje 8-letnie doświadczenie.
Will help you kind of.
Moim zdaniem jest to niesamowita, niesamowita przewaga na rynku, tak, bo każde szkolenie, które dzisiaj masz, to jest szkolenie, które odbywa się w weekend, kiedy rynek nie działa, czyli jest to wszystko tak naprawdę na historycznych wykresach. A tutaj mamy, jak widzisz, cały czas rynek pracuje, tutaj widzisz, cały czas się cena zmienia, bo to była sesja we wtorek bądź w czwartek wieczorem, tak? Ok, idąc dalej, logujesz się do swojego biura i dostajesz dostęp do narzędzi. Te narzędzia są dla osób, moim zdaniem, ja bardzo lubię wykorzystywać narzędzia, które mi przynoszą duży efekt. Dlaczego? Pracując na etacie nie jesteś w stanie połączyć tradingu takiego w ciągu dnia razem z narzędziami. I tutaj właśnie narzędzia w firmie iMaster Academy zmieniają w ogóle wizję tradera, tak? Ty nie jesteś osobą, która siedzi cały czas na wykresach. Ty jesteś osobą, która ma Telegram, na który dostaje powiadomienia od danej aplikacji, że jest dany trade, dany pomysł tradingowy. Włączasz sobie tą aplikację na telefonie, możesz sobie załadować taki dany sygnał, masz podane wszystkie wartości, możesz ze swojego telefonu dokładnie wpisać wartość wejścia, wartość stop lossa, TP1, TP2 i po prostu na tym bardzo ładnie zarobić, tak? I to po prostu jest tylko Twoje całe zadanie na początek, jeżeli używasz narzędzi i możesz tutaj sobie ładnie zarabiać na tych zleceniach, tak? Jest tu bardzo duża skuteczność, dodatkowo też wartość stop lossa jest nieduża, bo to stop lossy są około 30-40 punktów, a profity są 4-5 razy większe, także nawet jeżeli stracimy, to nic nam się wielkiego nie dzieje, bo wtedy jak zarobimy, no to mamy 120 punktów, jeżeli będzie take profit drugi, to mamy 220 punktów zdobytych, jest to naprawdę ogromny ruch i fajnie to dla Ciebie działa, tak? Jak widzisz, tych narzędzi jest bardzo dużo, ja Tobie pokazuję to, z którego ja korzystam, które daje mi najwięcej satysfakcji, bo bardzo mało mojego czasu angażuję, tak? Ja sam oczywiście też się dużo uczę innych strategii, uczę się strategii, jak rozgrywają rynek duzi gracze, jednak to nie ma dzisiaj tutaj znaczenia. To materiał jest po to, żeby Tobie pokazać, jaka jest moc w narzędziu, jakim jest IM Master Academy. Jak widzisz, jest na przykład kolejne narzędzie Gold Cup i w tym narzędziu mamy kilka strategii, mamy 5 tak jakby wtyczek, tak? Każda z tych wtyczek charakteryzuje się innym sposobem tradingu, który Ty wybierzesz, jest tylko zależny od Ciebie, tak? Więc mówię, no to tylko jest, ta prezentacja jest tylko prezentacją pokazową. Więc to jest na początek, myślę, bardzo ważne, tak? Oczywiście otrzymujesz od nas wsparcie, dostajesz dostęp do dodatkowych grup na Facebooku, otrzymujesz od nas pomysły tradingowe, od nas otrzymujesz pomoc w każdej kwestii, która jest potrzebna Tobie do tego, aby rozpocząć. Jak mamy zrobioną taki system 5 pierwszych kroków, które musisz przejść, jak masz to wszystko sobie poukładać, żebyś Ty się w tym wszystkim nie pogubił bądź nie pogubiła. Dlatego to wszystko jest przygotowane, do wszystkiego dostajesz dostęp i oczywiście każdej osobie pokazuję to już na prywatnym spotkaniu na Zoom, jak to dokładnie wygląda, tak, jeśli Cię ta prezentacja zainteresuje. I teraz często jest pytanie, jak ja mam to wszystko rozpocząć, jak ja mam to zacząć, skąd ja mam sobie wziąć te narzędzia, ile mam za to wszystko przede wszystkim zapłacić. Więc tak, pierwsza opłata to jest $225, jest to opłata aktywacyjna też i opłata za dostęp na pierwszy miesiąc. I tutaj masz dostęp do Akademii, do Harmonic Scanner, do sesji Go Live, do naszej grupy i do wielu, wielu narzędzi. Także to od Ciebie tylko zależy, w jaki sposób wykorzystasz te narzędzia. Potem każdy kolejny miesiąc to jest tylko $160. Dlaczego mówię tylko? Bo nie chcę Ci mówić, że będziesz zarabiał tutaj tysiące dolarów tak od razu, ale uwierz mi, że żeby zapłacić na ten abonament, no to naprawdę nie jest to dużo, wykorzystując dzisiaj moje doświadczenie już teraz roczne i to, w jaki sposób ja wykorzystuję te narzędzia, nie potrzebujesz 10 godzin dziennie na to, żeby zrobić więcej niż pracujesz na etacie. Jednak prosiłbym o to, żebyś sprawdził.
Teraz jest szansa, że będziesz miał to wszystko za darmo. Kiedy? W momencie, gdy podzielisz się tą możliwością zarabiania z dwiema osobami. Wtedy tak długo jak te osoby z Tobą działają, Ty nie płacisz za abonament, masz do tego dostęp za darmo. No i dodatkowo możesz zostać partnerem biznesowym, niezależnym i dostawać dochód pasywny, czyli tak jak ja to robię. Wystarczy, że zaprosisz 3 osoby do swojej organizacji, wtedy firma wynagradza Cię $150 na miesiąc i to daje Ci możliwość zapłacenia sobie abonamentu i nie płacisz, nie ponosisz żadnych kosztów, a wręcz zarabiasz. Następny poziom jest to Platinum 600. W momencie, gdy Twój zespół liczy 12 osób, wtedy firma wynagradza Cię 150 dolarami w każdym tygodniu, 600 dolarów w każdym miesiącu, tak? Nie muszą być to Twoje bezpośrednie osoby, wystarczy, że ktoś z Twoich osób, które Ty zarejestrujesz, zarejestruje kolejne osoby, no i tak w ten sposób możesz zbudować sobie przychód pasywny 600 dolarów, no to jest około 2200-2100 złotych na miesiąc. Kolejny poziom 30 partnerów i tak to dalej działa. Ja na tą chwilę mam Platinum 2000, jest to ponad 75 osób u mnie dzisiaj w strukturze, ponad 500 dolarów. Dlaczego ponad 500? Bo w każdym tygodniu dołączają do mnie nowe osoby i za takie rejestracje też tam otrzymujemy jakieś 5, 7 dolarów, 10 dolarów, zależnie od tego, która to jest linia, tak? Więc mamy tutaj też około 500 dolarów w każdym tygodniu, czyli 2000 dolarów, co pozwoli mi się w najbliższej przyszłości zwolnić z etatu. Już <laughs> można odliczać dzień do tego, tak? Ale no to tylko dzięki temu, że się zaangażowałem w 100% i w 100% poświęciłem się temu, aby budować biznes i budować sobie swoją wiedzę odnośnie rynku Forex, tak? Oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś zdobył rangę Challenger 500. Jest to najwyższa ranga w firmie i daje Tobie 125 tysięcy dolarów miesięcznie. Jednak no, zejdźmy na ziemię i myślę, że te 600 tysięcy, no to dla każdej osoby, która myśli pozytywnie i chce działać, no to jest to osiągalne, tak? Mam nadzieję, że prezentacja odpowiedziała Ci na dużo pytań, wyjaśniła Ci, dlaczego niektóre osoby, które działają z nami w firmie IM Master Academy, są w stanie osiągać nieprzeciętne wyniki i nieprzeciętne rezultaty. Jeżeli zainteresowała Cię ta forma zarabiania, odezwij się proszę do mnie na priv, bądź skontaktuj się z osobą, która wysłała Ci to nagranie i rozpoczniemy działanie. Także ja dziękuję, tyle z mojej strony. Bardzo szanuję Twój czas za to, że byłeś ze mną przez te 12 minut. Dziękuję, pozdrawiam, dobrego dnia.